Cześć, ja jestem Gabrysia.
A ja Marysia.
Dzisiaj otwieramy grę Kwiaciarenka. Jest ona z wydawnictwa Granny. Wiek y, graczy to y, plus dziesięć lat, liczba graczy od jednego do czterech i czas gry dwadzieścia minut. W grze chodzi o to, żeby no, zdobyć punkty za kwiaty. Będziemy mieli pieniądze. Tutaj jest piąteczka. Pani z kwiaciarni. Karty z kwiatami i, yy, no i z wazonami. Yy, gra po... No w grze chodzi o to, że... No mniej więcej chodzi o to, że na przykład nie wiem ile tam się dostaje kart, ale jedna, yy, każdy wybiera sobie jedną yy, kartę i przekazuje się te karty dalej. Dobra, otwieramy. W zestawie znajdziemy dziewięćdziesiąt sześć kart sklepu, dwanaście kart y, wazonów startowych, cztery karty kasy fiskalnej, dwadzieścia cztery kart banknotów, cztery plansze graczy i instrukcja.
Instrukcja.
Piękna. Piękna w ogóle jest gra, zilustrowana ładnie.
Ładna. No.
Będzie super prezentem na Dzień Mamy, Dzień Kobiet, albo inne kobiece dni, tak?
Kwiat. Tak.
<laughs> Albo dla babci, która lubi grać na Dzień Babci na przykład. Piękna gra Kwiaciarenka.
Takie.
Huśtawki.
Obojętnie z której.
Półeczki.
I żółta.
O, jakie ładne pieniążki.
No tak. Po jednej planszy dla każdego gracza.
W różnych kolorach.
Tutaj pieniążki, tak.
Tu mamy różową, żółtą. Pieniążki.
No.
Różne nominały.
Mhm.
Dwójki, trójki.
Trójki, piątki i jedynki.
Tak.
Kasy fiskalne.
Kasy. O!
Mhm. Karta.
Wazony z rodzajem kwiatów, które możemy włożyć.
Tak. I płatki, które są pod wazonami, mówią nam, ile zdobędziemy zdobywać punktów.
Tutaj są takie malutkie.
Mhm. Ale też ilość płatków oznacza też trochę trudność wazonu, bo im więcej płatków, tym wazon jest trochę trudniejszy do zrealizowania.
Tu mamy takie pieniążki, kwiatki z tyłu.
Mhm.
Ładne w ogóle. Tutaj są wazony właśnie. Tutaj mamy panią z kwiaciarni, która nam będzie sprzedawać.
Mhm.
Tu mamy kwiatki, ile kosztują.
Karty. Ceny kwiatków.
No.
Tutaj mamy różne rodzaje kwiatków.
Kolorowe
Mhm. I za najpiękniejsze bukiety będziemy zdobywać punkty.
bukieciki.
I ten, kto będzie tworzył najpiękniejsze bukiety i będzie zdobywał najwięcej punktów, ten wygra.
Tak.
Tutaj jeszcze takie
Musimy sprzedawać, układać bukiety.
kwiatki ładne.
Każdy prowadzi tak swoją kwiaciarenkę.
I gran, Granna jeszcze od jakiegoś czasu prowadzi taką dwa ośrodowisko i tutaj elementy gry są z naturalnych e, składników, znaczy normalne materiały, tak, z materiałów.
Materiałów. Mhm. Nie ma folii, nie ma plastiku.
Także polecamy grę, wszystkie polecamy.
Są takie.
Tak.
To pa pa!
Pa!